Inspiracją do nagrania tego reelsa było tak naprawdę samo życie, a dokładnie dość nieprzyjemna historia mojej klientki. A sytuacja wyglądała mniej więcej tak, że mąż klientki jak co wieczór wybrał się na spacer z psem. W tym spacerze z oddali zauważył psa sąsiada spacerującego z kobietą, który to pies notabene był dużo większy i masywniejszy od ich psa. Celem uniknięcia ewentualnej konfrontacji mąż klientki udał się po prostu w drugą stronę. W pewnym jednak momencie ten pies sąsiada zaczął napierać, no i niestety ta pani, która trzymała go na smyczy, nie była w stanie go utrzymać i pies wyrwał się ze smyczy i zaatakował psa mojej klientki. Skutkiem tej nieprzyjemnej sytuacji była noc spędzona w całodobowej klinice weterynaryjnej i rachunek za leczenie na kilka tysięcy złotych. Po tej całej sytuacji właściciel psa zaczął się wypierać, że on nie będzie ponosił odpowiedzialności za to zdarzenie z uwagi na to, że ten pies był pod opieką kogoś innego. No i właściwie to on nie mógł zapanować nad tą sytuacją i nie miał nad tym kontroli, więc nie poczuwa się do odpowiedzialności. I tu przychodzi nasz bohater, czyli artykuł 431 Kodeksu Cywilnego, który mówi o tym, że kto zwierzę chowa albo się nim posługuje, odpowiada za szkody wyrządzone przez te zwierzę, niezależnie od tego, czy zwierzę to było akurat w danym momencie pod jego nadzorem. Pod pojęciem chowania nie kryje się zatem taka doraźna pomoc, że ktoś do nas przyjdzie i wyprowadzi naszego psa, a faktyczne trwałe władztwo nad zwierzęciem, które przejawia się m.in. dawaniem mu schronienia, leczeniem tego psa, czy też dawaniem wyżywienia. W powyższej zatem sytuacji odpowiedzialność za szkodę powstałą przez tego psa będzie ponosił właściciel, a nie znajoma, która pomagała mu wyprowadzać psa. Istnieje jednak możliwość uchylenia się odpowiedzialności za szkodę spowodowaną przez zwierzę, ale jeżeli chcecie wiedzieć, w jakich przypadkach, to obserwujcie mój profil.